Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Dominik Zadora.
Siemanko.
Co się przed chwilą wydarzyło?
Nie, no śmiechy kigły.
Chciałeś przestraszyć Alana?
<laughs> Nie, no wiesz, już tak, już powiedzmy to, co miało być, tam... Co tam się...
<laughs>
Paweł już jest na afterze, nie? <laughs>
Dominik Zadora opisze Państwu, co się teraz wydarzyło.
No jak, no to no... Generalnie nie wiem, nie...
Dobrze, że tak nie zrobiłeś.
No. Paweł, wszystko w porządku? Paweł, wszystko w porządku z tobą? No jebany.
After już, co?
A, afteruję już.
After już jest. Dobra. Bo teraz Paweł Jóźwiak wleciał w Roberta Pasuta, chciał go chyba tak dla beki przytulić, ale potknął się.
No mi się wydaje, że się potknął po prostu kabel, wiesz? No chyba, nie wiem, nie widziałem.
No to lepiej, żeby się...
Już widziałem tylko, jak leciał. <laughs>
Dobra. Chciałem powiedzieć, że między tobą a Alanem na konferencji troszeczkę zawrzało.
Tak, ale kurde, dobra, było, minęło już, teraz walka, tylko na tym się skupiamy. Co mamy, będziemy już wracać, to już jest czas przeszły, teraz niech przemówią ręce, nogi, to co miało być powiedziane, zostało powiedziane i tyle, no.
Czyli zostaje teraz tylko ta sportowa złość.
Tak, zostaje tylko ta sportowa, znaczy wiesz, sportowa złość, ja to po prostu traktuję jako coś sportowego, wiesz, rywalizacja sportowa. Podchodzę do tego, mówię, czy stricte sportowo i w sumie tutaj nie ma żadnego drugiego dna.
Dobra. Alan powiedział, że zwizualizował sobie, że cię pokonuje, jest jakoś tak mega mocno przekonany, że to skończy się przed czasem na jego korzyść. I powiedział, że jest bardzo pewny siebie.
Ale... Aha, że mnie podda, czy co?
No to, że cię skończy, nie wiem, ja nie wiem, tak, nie wiem w jakie, czy cię znokautuje, czy podda to.
<laughs> A, że mnie skończy. No słuchaj, no to jeżeli chodzi o podejście mentalne, to bardzo dobrze, że sobie tak wyobraża. No ja sobie wyobrażam, że go znokautuję, nie? Wiesz, to działa w dwie strony.
No dobra, ale myślisz, że to jest takie jego wizualizowanie sobie, które się ma szansę ziścić, czy on troszeczkę odlatuje, twoim zdaniem?
Wiesz co, no kurde, to jest walka, zdarzy się może wszystko tak naprawdę, więc wiesz... Jakbym miał takie podejście, że mówi, że no, że się zwizualizuje, to niepotrzebnie w ogóle bym tu przyjeżdżał, nie? Także generalnie mówię, to jest tylko jego wizualizacja, a mam nadzieję, że rzeczywistość będzie inna i to ja będę górą.
Bo powiedziałem mu, że on potrafi znokautować jak wiewióra latające kolano, ale powiedział, że Dominik się na to raczej nie nabierze.
Ale ja nie jestem wiewiórem.
Alan tak powiedział, że raczej nie.
No tak, ja wiem, że tam jakieś latające kolanka będą być jakieś tam, wiesz,
Ekwilibrystyczny.
Kurwa, nie mogę. Zawsze miałem problem z powiedzeniem tego słowa.
To jest taki fikołek, nie?
Tak, ale z powyłamywanymi nogami powiem.
Językowy. No to tak.
Albo wyindywidualizowali się z rozentuzjazmowanego tłumu, tylko na E nie umiem. <laughs>
No dobra, ale myślisz, że Alan ma te umiejętności? No bo trenowałeś go.
Ma umiejętności, ma, jak odpali, wiesz, jak odpali mu psychika, to będzie zajebista, fajna bitka.
I w końcu Alan też ma przeciwnika, który gdzieś tam wzrostem, wagą jest do niego podobny, zbliżony, a nie jak Denis Załęcki, Dawid Załęcki, którzy byli więksi, silniejsi.
No tak, ale on tak naprawdę umiejętnościami był od nich lepszy, nie? Więc mówię, to u niego przede wszystkim ta głowa nie grała tam w tamtych walkach. Mówię, mam nadzieję, że tutaj będzie najlepsza wersja Alana Kwiecińskiego i będzie zajebiście fajny sportowy pojedynek.
Też powiedziałeś na początku, jak z tobą rozmawiałem na poprzednim wywiadzie, że Alan to jest takie dobre wprowadzenie do freaków dla ciebie, jeśli chodzi o MMA. Dobry debiut.
Tak, jeżeli chodzi o MMA, to tak, bo mówię, no to jest mój debiut, sprawdzenie, mówię, no jeżeli chodzi o MMA, no to wiadomo, Alan jest takim powiedzmy średnim zawodnikiem, jeżeli chodzi o MMA. Mówię, no dla mnie to też jest sprawdzenie, jak się będą zachowywały moje plecy, to jest, mówię, nowa formuła, wiadomo, ja jestem stójkowiczem, więc będę dążył do tego, żeby wszystkie walki tutaj na fejmie były w stójce. A mówię, a tutaj to jest taka, mówię, przygoda, raz, że dwa sprawdzenie, trzy, zawsze chciałem debiutować w tym MMA i mam okazję. No i niech się dzieje.
Ale jeśli chodzi o K1, przyszłe twoje walki, na przykład w Fejmie, czy z Tyburskim, Josephem, Alberto, Kubańczykiem, jesteś w stanie z nimi wyskoczyć, czy wolałbyś z tymi osobami jednak w MMA startować?
Nie, dlaczego? Jak najbardziej mogę się z nimi bić. Przecież to jest moja płaszczyzna, więc w K1 zapraszam każdego do mojej płaszczyzny, więc jeszcze raz?
Bo dla nich też to by było chyba takie dobre sprawdzenie. Do tańca? Do tańca zapraszasz każdego?
Tak, do tańca zapraszam, także nie, no nie ma problemu, w K1 mogę wyjść z każdym, to jest moja płaszczyzna i tam się mogę sprawdzać z każdym.
A jak u ciebie mental przed walką? Pierwszą w MMA?
Dobrze, dobrze, wiesz co, powiem ci, dzisiaj jeszcze jest lajtowo, jeszcze dzisiaj są uśmiechy, rano będzie trening, jeszcze będzie tam, wiesz, wiadomo, jeszcze troszeczkę będzie takiego luzu, a jak przyjedziemy tu już na halę, to już włączam tryb, że tak powiem, zabijania i tryb wojna i się skupiam tylko i wyłącznie na pojedynku.
Jesteś tu z Padre?
Tak, jest padre już mam tutaj wsparcie. Jutro przyjeżdża moja kochana córeczka jeszcze, bo jestem tutaj z Agatą nad morzem. Także będę mógł uściskać i ucałować córeczkę, co daje mi dodatkowego kopa motywacyjnego. I oni później jadą na Wrocław, a ja robię robotę.
Sportowo będzie to najlepsza walka na gali?
Myślę, że tak.
No dobra, czekamy.
Dzięki.
Dzięki wielkie. Najlepsze antyfakty w internecie.